Witam wszystkich. Dzisiaj spróbujemy zrobić maksymalną ilość fal. Pokażę wam, jak to się robi, ale na początku wybierzemy skina. Zobaczmy, kim by tu zagrać. Hot dog. Tak jak w tamtym odcinku. Niestandardowo klikamy. Liczba graczy dwa. Jedna mapka. Wybierz. I tu wybieramy naszą ulubioną, ale ja zdecydowanie to. I teraz utwórz. Znajomych. Nikogo nie bierzemy od znajomych. Okej. Ciekawe, czy on jest dobry. O, moje drugie ulubione jest. No i spadłam. Wow! Wow, przeskoczyłam przez ścianę. Wystarczy umieć. Oj, teraz się nie udało. Tu lepiej nie próbować. Jest, udało się na szczęście. Co nie mają tak z tym? Wow, wygrałam. Ale to i tak nie była maksymalna ilość. Z koleżanką więcej zrobiłam. Więc zagraj ponownie. Z farmerem gramy, a nie, z gościem z plaży. Okej.
O, no zbyt szybko. E, okej. No to od nowa myślę, że ten odcinek nie będzie miał sensu. Zagrajmy sobie teraz normalną rundkę. Bo nie chcę też szaleć. No bym chciała w sumie. No ale z takimi ludźmi, którzy nie umieją gra- grać, to nie ma po co. Okej, czekajcie. Wow, co to jest? To przecież można... Ale fajny! A co? Gdzie tu jest linia? A dobra, spadku tam jest linia. Bo nie chcę spaść. Co to w ogóle jest? Oj, ała. Czego jeszcze nie wymyślą? To tak rozprasza, sami popatrzcie. Okej. Okej. Hopsa, o nie, nie. No nie, nie znoszę tego.
Odpadłam. Okej, już teraz jesteśmy po rozgrywce, która nie za dobrze poszła. Ja wychodzę. Nie no, żartuję, nie odchodzę, no ale było tak blisko. Mm. Było tak blisko wyjątkowego. Dobra, ustawię go. A czemu nie? No tak, to ostatnia mapa. Jeśli się nie uda, ja wychodzę. Zagraj. No nie odpadaj. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwa, że odpadłaś. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwa, że odpadłaś. Okej, to jest na, na pewno ostatnia, chociaż nie obiecuję. Zakładam na swoją rękę szczęśliwego smoka i jazda. Ale to się to nie da grać ze szczęśliwym smokiem, dobra. Będzie bez niego. Okej, to jest na koniec w tym odcinku. Jeżeli wam się podobało, łapkujcie i subskrybujcie kanał. I więcej nic nie mówię. Nara.